Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie na kanale społeczności Pymasters. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Django sygnałach i tak to dzięki Wam, dzięki Waszym sugestiom tworzę te materiały, to pytania od Was, od społeczności i od ludzi z zewnątrz społeczności nakierowałem mnie na stworzenie materiału na temat sygnałów. To nagranie jest zrobione as is, czyli bez edycji. Jak to jest chrzanie po drodze? Tak będzie nagrane. Moim celem jest dzielenie się z Wami wiedzą, a nie nauka programów do edycji, i obróbki wideo i dźwięku. W związku z czym przechodzimy sobie do naszego materiału na temat Django i sygnałów. Czym są sygnały w Django? W Django sygnały są mechanizmem powiadomień. Coś się dzieje z naszymi modelami, z naszymi danymi w systemie, to te modele wysyłają sygnały, które można przechwycić i na nie reagować. Pozwala to na oddzielenie logiki biznesowej od kodu aplikacji, czyli generalnie możemy sobie naszą logikę biznesową utrzymać w pliku, powiedzmy, biznes.py, a plik modelu może mieć sobie swój tam kod w pliku models.py. Natomiast to też można zrobić również bez sygnałów, bez żadnego problemu, po prostu zaimportować te pliki, te funkcje z logiką biznesową do wykorzystywanych miejsc typu views, typu models.py, więc to jest takie średni plus. Sygnały są skomplikowane pod tym względem, że bardzo komplikują kod i potrafią znacznie utrudnić debugowanie. Dlaczego? No bo coś klikamy, coś się dzieje, coś się zapisało, coś się zmieniło i nagle w jakimś innym miejscu aplikacji coś się nagle dzieje. Nie wiadomo dlaczego. Nigdzie w kodzie, w naszym modelu nie widać, żeby coś tam miało się wydarzyć, a się okazuje, że gdzieś tam nagle coś się dziwnego wydarzyło. Tutaj jest taki fajny bloczek z ostrzeżeniem, ten warning. Ten warning pochodzi właśnie ze strony Django, z dokumentacji. I oni tu bardzo wyraźnie piszą, że sygnały mogą spowodować, że nasz kod będzie trudniejszy w utrzymaniu. Więc lepiej jest nadpisać metody modelowe lub zaimplementować swojego customowego menadżera do modeli, gdzie będzie po prostu jawnie widać, co i gdzie się dzieje. My tu się skupimy na pokazaniu, jak działają same sygnały i na nadpisywaniu metod modeli, natomiast menadżer jest poza zakresem tej naszej prezentacji. I teraz tak, jakie mamy rodzaje sygnałów? Mamy pre_save, czyli przed save'em, post_save, czyli po save'ie, pre_delete, post_delete, czyli przed i po usunięciu, M2M change to jest dla modeli, które mają relacje typu many to many, pre-migrate i post-migrate to dotyczy migracji. To nie jest lista kompletna. Możemy sobie zajrzeć tutaj na listę sygnałów w Django. To tu jeszcze mamy po prawej class prepared. Co tu jeszcze jest? Pre-init, post-init było? Nie było. Czyli pre-init, post-init.
Request started, request finished i do testów settingsy oraz to jest ciekawe, connection created. Akurat tego nie, w sumie używałem zwykle chyba tylko pre_save i post_save. No, tylko to mi się zdarzyło. Dokumentacja Django Signals jest dość rozbudowana standardowo, jak to w Django. Warto sobie ją przejrzeć i zwróćcie uwagę, tak, jest kolejny warning od razu na pierwszym screenie, że to jest problematyczne i tu trzeba używać z ostrożnością. Dobra, idziemy dalej. Sygnały w Django implementują wzorzec projektowy Obserwator, który pozwala na właśnie reagowanie na zmiany w stanie obiektów bez bezpośredniego powiązania między nimi. To jest fajne i, jak powiedziałem wcześniej, ma też swoje wady. Nasz wzorzec Obserwator wygląda tak, że nasz subject, czyli nasz ten model, który zmieniamy, wysyła powiadomienie o zmianie, które reagują po prostu obserwatorzy, którzy się zapisali do tych powiadomień, tak? I w odpowiedzi mogą ewentualnie poinformować naszego subjecta, czyli nasz model, o zmianach. To umożliwia takie luźne powiązanie między obiektami, generalnie, o czym sobie za chwilę powiemy, natomiast komplikuje kod, po prostu. Wady i zalety sygnałów. Zalety. Modularność, to co mówiłem wcześniej, możemy oddzielić sobie naszą logikę biznesową od kodu aplikacji, czyli trzymać funkcje biznesowe poza model PY. To możemy zrobić również bez sygnałów, bez żadnego problemu i sobie po prostu zaimportować logikę biznesową do sygnałów lub do widoków, gdzie potrzebujemy. Tu nie ma kłopotu. Elastyczność. Łatwe dodawanie nowych funkcji bez modyfikacji istniejącego kodu. Tak, to jest ważna rzecz. Otóż, jeżeli ten kod, który piszemy, jest pod naszą kontrolą, tak, czyli jest to, powiedzmy, model PY, <coughs> przepraszam, nad którym pracujemy, to spoko, to możemy sobie w tym model PY zmienić metodę save, nadpisać, dodać do niej dodatkowe elementy i wszystko jest fajnie. Sprawy się komplikują, kiedy mamy jakąś aplikację ściągniętą z zewnątrz, z PyPI na przykład, czy coś, która nam jakieś rzeczy robi w systemie i musimy tam się wpiąć do save'a, czy post-save'a, czy pre-save'a, gdziekolwiek i coś zrobić z tymi danymi, coś zrobić reakcję na to zdarzenie, tak? Czyli powiedzmy mamy aplikację, która nam obsługuje użytkowników, jakiś tam, tak, powiedzmy taką teoretyczną aplikację z PyPI ściągniętą, która obsługuje jakichś użytkowników i musimy się wpiąć do niej Żeby powiedzmy na zmianę użytkownika wysyłać do niego maila. No i teraz ten kod nie jest pod naszą kontrolą. Nie możemy tam się wpiąć do save'a i wpisać, że w tym i tym przypadku wyślij nam maila. Nie, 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 to się nie uda. No to tutaj rzeczywiście z pomocą przychodzi sygnał, powiedzmy, post_save i wpinamy się sygnałem post_save do tej naszej aplikacji i robimy sobie tam to, co trzeba, czyli wysyłamy tego maila. Łatwość rozszerzania. No to jest to właśnie, co mniej więcej powiedziałem. Generalnie możemy sobie łatwo zbudować nową funkcję i wpiąć do systemu, natomiast tego nie widać, więc utrudnia debugowanie. Możemy tworzyć własne sygnały. To jest fajne dosyć, bo możemy sobie wysyłać własne sygnały, na które będą reagowały inne aplikacje, więc to może być czasem przydatne. Z wad wydajność. Może się zdarzyć, że sygnał będzie wywoływany wielokrotnie. Wpadniemy w pętlę i to będzie problem nie tylko wydajnościowy, ale również no, w sumie w kodzie. Zamiast wysłać jednego maila wyślemy ich 200, czy 300, czy 500, dopóki ktoś nie zorientuje, co się dzieje. Dostajemy bana na maile. Więc trzeba uważać, żeby nie wpadać w pętlę. Przejrzystość i debugowanie. No oczywiście, jak mówiłem też wcześniej, wpinanie sygnałów jest takie dosyć niejawne, więc powoduje trudności w debugowaniu, tego po prostu nie widać. Coś klikamy, coś się zapisało i nagle gdzieś jest inna zmiana. Więc generalnie w miarę możliwości unikać. Zresztą tego sobie jeszcze wrócimy. Nasłuchiwanie sygnałów. Sygnały zwykle umieszczamy w pliku signals.py, tak zresztą tutaj proponuje dokumentacja któraś, tak, tutaj? Tak. Że zwykle sygnały żyją sobie w pliku signals submodule. I w takim pliku signals submodule mamy sobie ten import naszego sygnału. Musimy zaimportować sobie receivera, to jest dekorator, którego tu używamy. No i musimy sobie zaimportować model, do którego będziemy się podpinać. I tu sobie robimy po prostu taką funkcję, którą nazywa się myHandler, którą dekorujemy dekoratorem tym receiver, rodzaj sygnału, kto go wysyła i to jest wszystko. To jest cała deklaracja sygnału. Oczywiście kod, co tam, który coś robi, to jest w środku, tak, tego, który nie widać. Teraz jak te sygnały podpiąć, żeby rzeczywiście się działy, bo to, że my tutaj mamy ten dekorator, to to jeszcze nie spowoduje, że ten sygnał się uruchomi. Ten sygnał się uruchomi, jak przypniemy go w konfiguracji aplikacji w metodzie ready, tak? Czyli mamy ten nasz plik appconfig I w nim mamy metodę ready, która nie jest robiona automatycznie. Możemy tutaj się przyjrzeć. Już momencik, tutaj mamy na przykład apps. Tak, to jest to. O, tu się pyta o uprawnienia. Już. Mamy metodę apps i mamy plik apps.py i to jest akurat deklaracja naszej aplikacji. I generalnie Django samo tworzy taki plik. I to jest to, co Django tworzy. Natomiast my, jeżeli chcemy mieć sygnały, to musimy sobie dopisać takie coś. I dopisanie tego spowoduje, że Django automatycznie zaimportuje, znaczy Django tutaj przy metodzie ready zaimportuje sobie nasze sygnały z pliku signals.py, a ponieważ one są wszystkie odekorowane tym naszym dekoratorem receiver receiver, to je tutaj nam ładnie zarejestruje i będzie wykonywać na odpowiednie zmiany tych naszych modeli. Drugą wersją, jaką możemy sobie zrobić, to jest jawne takie zadeklarowanie naszego sygnału, podłączenia naszego sygnału, czyli bierzemy sobie pre_save tutaj, nasz sygnał, connect, handler, czyli deklaracja naszej funkcji, no i musimy zadeklarować, który model. W sumie to jest czytelniejsze, to jest bardziej magiczne. Jak ktoś ma małą styczność z Django, to to jest bardziej magiczne i tutaj trzeba będzie zajrzeć i poczytać, o co w tym chodzi. Natomiast to nie jest jakoś szczególnie problematyczne. Jedna i druga metoda jest całkiem dobra. Co ważne, właśnie to jest ciekawe, sygnały są wykonywane w kolejności ich podłączenia, czyli jak mamy kilka, tak, to tutaj właściwie nie wiem, jaka jest kolejność ich podłączenia, więc no, tutaj mamy dwa sygnały akurat, create profile, create user settings. I ja teraz nie wiem, który będzie pierwszy. Można pomyśleć, że będzie linia po linii, tak, czyli według tej kolejności, która jest tutaj, ale nie wiem, musimy to sprawdzić. Natomiast jak sobie tutaj zrobimy te nasze jawne połączenie, to wtedy mamy pełną kontrolę nad kolejnością, więc to jest spoko, bo po prostu jest czytelniejsze. Ale to też może nie mieć większego znaczenia. Jak macie 20 sygnałów, to oczywiście może mieć problem, ale jeżeli to jest jeden czy dwa sygnały, albo one są w ogóle niezależne, to nie ma znaczenia. Teraz sobie zrobimy małą sesję kodowania. Pokażę Wam, jak się robi taki sygnalik. Zrobimy sobie sygnał, który nam zwiększa ilość, zwiększa licznik postów na użytkowniku, na profilu użytkownika. Do tego celu wykorzystam projekt Reddit, który tworzymy w społeczności Pymasters. Dołączyć do niego można na stronie pymasters.pl przez społeczność. Wtedy popracujemy razem w grupie nad projektem.
I co tu się dzieje? <clears throat> Mamy naszą funkcję do aktualizacji profilu. Ściągamy sobie profil użytkownika, podbijamy licznik, zapisujemy profil. Tu uwaga, z tym zapisywaniem profilu trzeba uważać, czy użyć metody save, czy użyć metody update. O co chodzi? Metoda save powoduje uruchomienie wszystkich, wysłanie sygnałów. Tak, czyli jeżeli sobie robimy profil save, to polecą sygnały pre_save, post_save i tak dalej. Natomiast jeżeli użyjemy metody update zamiast save'a, to wtedy tych sygnałów nie będzie. To może być lepszym i szybszym rozwiązaniem. To zależy już od sytuacji. U nas tutaj użyliśmy save'a, bo w sumie to jest bez znaczenia większego. Oczywiście jest dekorator i to wszystko montujemy w pliku models.py. Teraz sobie pójdziemy do kodu. Chodź. I tak, mamy naszego użytkownika, popatrzymy. Tu jest pole postcount. Mamy naszą aplikację core, bo to jest aplikacja core u nas. Tutaj mamy zaimportowane sygnały. I tu mamy ten nasz konkretny sygnał. Tak jak widać, jest zaimportowany post_save, jest receiver, jest model post, jest model profile. Model post jest po to, bo słuchamy zdarzenia post_save na poście. A co? A profile jest po to, bo aktualizujemy profile. I tu zwróćcie uwagę, że jest takie pole created. Ono jest true w momencie, kiedy nasz model został właśnie stworzony, co jest dość wygodne, żeby złapać sobie po prostu zdarzenie tworzenia posta. Dobrze, ja uruchomię, już mam uruchomiony nasz projekt. Tak, to teraz, żeby Wam pokazać, co się dzieje, odpalimy sobie konsolę, czy DB Shella, czy Shella po prostu Pythonowego. Aj, chodź tu. No, dzisiaj coś mi pisanie nie idzie. I zaimportujemy naszego user profile. Nasz użytkownik to jest jeszcze user. To jestem ja, tak? Czyli nasz użytkownik to będzie po moim mailu. O, user, nie user, nie users. Tak, to jestem ja. Teraz P to jest równe Tak, to jest mój profil. P post count. Oj, jeszcze raz. <laughs> Źle to zrobiłem, przepraszam. I teraz P post count. Tam nie było save'a. Dobra, mamy zero postów, tak? Dobrze. Więc sobie jedziemy do naszej aplikacji. Gdzie to jest? Tutaj. Ja tu już jestem zalogowany. Pójdziemy sobie do post create, bierzemy community i bierzemy jeden content example. Tak, mam jeden post. Tu popatrzcie, ściągam jeszcze raz profil. Post count jest 1. Fajno. Dodamy sobie kolejny post. Community 2, 2. Dodaj post jest. I znowu odświeżamy naszego użytkownika. Post count 2. Super, działa, nie? Fajno. Wszystko cacy, tylko rzeczywiście, że no nie widać tego naszego, nie widać, co tu się dzieje, bo mamy tutaj ten nasz model z PY, mamy tego save'a, tak o, tu się ten save kończy i co? I nagle gdzieś tam się pojawił jakiś counter, gdzieś coś go podbiło. Nie fajnie. Dobra, wróćmy do naszej prezentacji na chwilkę. Prezentacja jest tutaj. Kolejną rzeczą, którą sobie zrobimy, to pokażę Wam, jak to zrobić z nadpisaniem save'a, czyli zmodyfikujemy naszą metodę save w poście. Tak, za chwilę tutaj Wam to pokażę. Ja tam już gotowe. Przygotowałem sobie wcześniej, czyli odkomentowuję to, ale jednocześnie muszę wyrzucić sygnały, czyli tutaj dam delete, papa. Tutaj wyrzucę funkcję ready. Coś mi się jeszcze zmieniło? Model PY core to jest. Post count mamy, migracja, tak, bo trzeba było dodać migrację. Dobra. Cały czas post count jest 2. Idziemy sobie zrobić naszego posta, post create. Bierzemy sobie jakiś community. 3, 3, dodaj posta. Zrobione. I teraz co się wydarzy? A? Coś schrzaniłem. Może czegoś nie zapisałem. Dziwne, jeszcze raz. <laughs> Widać, czasami się można zdziwić. Może trzeba odświeżyć aplikację po prostu jeszcze, bo mógł nie odświeżyć nam całego kodu. Dobra, zrobimy to jeszcze raz. Post create.
4, 4, zapisz. I teraz profile object get. O, coś tutaj. Dobra, przerzucę sobie tego naszego new, to jesteśmy na poście. Tu sprawdzamy, czy nasz post jest nowy, bo jeżeli jest nowy, jeżeli jest save, to właśnie jeszcze nie istnieje primary key. I dodam sobie tutaj jakiegoś printa za chwilę, bo coś tu mi nie pasuje. To powinno ładnie działać. To było piątka, piątka, dodaj post. I co? Zadziałało teraz, tak? Więc chodziło o tego. A, właśnie, chodziło o tego is new, bo tutaj jest super save, więc jak już poleciało save, to ten nasz post nie był nowy, bo już save poleciał. Właściwie ten save powinien być na samym końcu w tym przypadku. No, ale dobra, niech tak będzie. Czyli tak, to jest to, co możemy zrobić sobie nadpisując metodę save. I proszę, jak dla mnie jest to dużo czytelniejsze, bo mamy tutaj tą metodę po prostu ładnie czytelną i widoczną w save'ie. Możemy sobie to wziąć, na przykład wrzucić tutaj def update post count. O, już tam podpowiada edytor, znaczy to jest Copilot i proszę, możemy sobie to zrobić. No, oczywiście to nie jest poprawne jeszcze, żeby to poprawić, żeby wziąć sobie tutaj to skopiować tą metodę i po prostu jej tam użyć przy isNew. Możemy sobie to wrzucić do pliku, tak jak mówiłem wcześniej, business.py i też tam to wykorzystać. Jest to po prostu czytelniejsze, bo widoczne jest to ładnie w kodzie, nad którym pracujemy. Także jak macie kontrolę nad kodem, nadpisujcie metody, a nie twórzcie sygnały, bo to nie, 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 to niedobre jest. Wracając do naszej prezentacji, jak już to skończyliśmy, właśnie, kiedy używać sygnałów? Po raz kolejny odwołuję się do tego warninga, który widać było na początku. Sygnały mogą spowodować to, że nasz kod będzie trudny do utrzymania. Więc lepiej jest Nadpisywać metodę modeli, a nie używać sygnałów. I tak, kiedy używać sygnałów? Unikać, unikać, unikać. Jeżeli to jest możliwe, unikać, preferować nadpisywanie metod init, save i tak dalej. Jak sugeruje to dokumentacja Django? Jeżeli masz kontrolę nad modelem, tak jak my tutaj w tej aplikacji, tutaj w tym naszym Reddicie, to nadpisuj metody save, init i te inne rzeczy i z tego korzystaj. Czytelność jest ważna. Debugowanie będzie trwało krócej. Jeżeli nie masz kontroli nad kodem, czyli właśnie używasz jakiejś aplikacji z PyPI, typu jakiś katalog użytkowników, typu jakiś katalog biblioteczny, czy jakieś inne rzeczy i potrzebujesz tam wpiąć sobie post-save'a, czy inne metody, no to rzeczywiście wtedy trzeba ostrożnie użyć sygnału. Czyli kiedy nasłuchujesz zmian zewnętrznej biblioteki, ostrożnie używaj sygnałów i zwracaj uwagę na to, czy się nie zapętlają. Jeśli chcesz reagować na zdarzenia w wielu miejscach, to lepsze będzie importowanie funkcji do save'a, czy post, czy inita, czy gdzieś jeszcze indziej. Aczkolwiek może to być powód, żeby stworzyć po prostu użyć sygnałów. No i jeszcze tutaj jednej rzeczy wymieniłem. Jeżeli piszesz swoją bibliotekę, która będzie używana przez świat zewnętrzny, możesz użyć sygnałów, swoich sygnałów, żeby ludzie się mogli wpiąć do twojej biblioteki, do tego, żeby ją wykorzystać i po prostu reagować na zmiany tej biblioteki. Jakieś tam customowe sygnały, typu, nie wiem, email send na przykład. Idziemy dalej. O tak, i to już jest koniec. Dziękuję za wasz czas. Zapraszam Was do dołączenia do społeczności Pymasters na stronie pymasters.pl przez społeczność. Zapraszam Was też do pobrania mojego darmowego e-booka na stronie pymasters.pl przez e-book. No i zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i czytania mojego bloga <laughs> akademia.it.com.pl. I co? I do usłyszenia na kolejnym nagraniu. Dziękuję.